Witam Was, kochani, z tej strony Wróżka Basia bądź Wróżka Barbara, jak to zresztą woli. I zapraszam Was na rozkład kart na czerwiec dwa tysiące dwudziesty rok dla zodiakalnych skorpionów. Już wcześniej potasowałam karty, przygotowałam grupy jeden, dwa lub trzy i proszę Was, abyście intuicyjnie wybrali jedną z tych grup. I ten rozkład kart przeczytam na końcu, natomiast już w tej chwili zacznę czytać rozkład ogólny dla Was na czerwiec. Moje kochane skorpiony, jeżeli o, chodzi o finanse, macie szansę, i tutaj podkreślę, szansę na zarobienie bardzo dużych pieniędzy w czerwcu, ale tutaj jest ale, zakaz jakiegokolwiek lenistwa. Odpoczywać, owszem, wskazany jest odpoczynek, każdy musi odpoczywać, ale broń Boże się nie lenić. Nie patrzeć z boku, bo niektórzy będą mieli um, takie hmm, fajnie by było i sobie to zaplanuję i to zaplanuję, ale nie będą szły za tym żadne działania. Więc ci, którzy chcą mieć naprawdę duże pieniądze, fajne, bo jest potencjał, podkreślę, jest bardzo duży potencjał w czerwcu, no to dać samemu sobie kopa w cztery litery i po prostu działać. Działać, bo jeżeli nie będziecie działać w czerwcu, możecie przegapić szansę na pieniądze. Tutaj wszystko praktycznie zależy od Was, bo jest naprawdę duży i ogromny potencjał na zarobek, który możecie przegapić, jeżeli nie będziecie działać. Bo nawet jeżeli niektórzy z Was będą uważali, że a to sobie poczekam, no to tak poczekacie, że przegapicie po prostu pewne sytuacje. Owszem, później mogą się wydarzyć, ale całkiem inne. Całkiem inne i tutaj mówimy o, o innych pieniądzach. Po prostu działamy w czerwcu, jeśli chodzi o finanse, jeśli macie jakieś pomysły, realizujecie, trzymacie się tego, a nie tylko w marzeniach, w myślach, w głowie. Po prostu musicie działać.
Tutaj mm, zazdrość to może być wasza bądź waszego partnera, partnerki, może spowodować, że związek się rozleci. Przypominam też, że to jest rozkład ogólny i nie do każdego będzie pasował. To nie jest rozkład indywidualny, każdy też ma inny, inny rozkład gwiazd, więc tyle, tyle ile skorpionów, tyle każdy by miał tak naprawdę rozkładów, tyle by było rozkładów na świecie, jeśli chodzi o karty. Natomiast mówię o, o tym, w jakiej energii jesteście. Więc kochani, wyzbywamy się zazdrości. Też jak wcześniej wspomniałam, zazdrość powoduje, iż przyciągamy potencjalnych partnerów, partnerki do osoby, której jesteśmy zauroczeni i zazdrośni, więc zazdrość powoduje, że przyciągamy dla tej osoby innego kandydata, kandydatkę. I to może rzeczywiście u niektórych zrujnować związek. Kochani, ci, którzy wierzycie w magię, to nie jest tak, że ktoś wam, kurczę, tak jak, tak jak wagą wychodziło. To nie jest tak, że ktoś wam może źle życzyć i, i źle się będzie działo w kółko, czy ktoś wam może yy, szperać, gnerać w życiu, psuć wam coś. Yy, to jest też prawo przyciągania. Jeżeli myślicie, że ktoś wam może coś zepsuć, no to, no to dana osoba coś zepsuje. Natomiast tutaj bardzo wskazane jest, aby nie brać emocjonalnie, aby odrzucić gdzieś tam negatywne emocje wobec danej sytuacji, danej rzeczy, żeby tego do swojego życia nie przyciągać, bo nawet jeżeli, nie wiem, zdarzy się taka sytuacja, że będziecie mieli pracownika, który będzie coś tam na lewo rzeczy robił nieetyczne, które będzie, będzie, nie wiem, zagrażało firmie bądź wpuszczało negatywne światło na, na tą firmę, no to z jakiegoś powodu wy Przyciągnęliście daną osobę do tej firmy i pytanie, co jest w nas takiego, że przyciągamy takie osoby? Zawsze i wyłącznie patrzymy na siebie. Cokolwiek się w życiu nie układa, zawsze patrzymy na siebie. Nie na innych dookoła, tylko nasze przekonania, to co mamy w głowie, to co mamy w podświadomości, a mamy bardzo dużo <laughs> w tej podświadomości różnych rzeczy. Czasami nie jesteśmy świadomych pewnych rzeczy. Ja się niedawno dowiedziałam, jaki kod podświadomości w sobie kryłam. Dopiero po dwudziestu <laughs> paru latach, Boże, bliżej mi do trzydziestu, a dobra, no. Mm. Bliżej mi do trzydziestki niż dalej, matko. Ale nieźle się trzyma. Niektórzy gorzej wyglądają. No dobra, bo zeszłam z tematu, a, a warto, Barbara, abyś wróciła. E, Więc moi kochani, tak, odrzucamy, odrzucamy zazdrość i nie myślimy, że ktoś może nam coś źle życzyć lub nawet jeśli ktoś coś złego nam w życiu robi, to warto się temu przyjrzeć i przyjrzeć się sobie, wyciągnąć konsekwencje i iść dalej. I tutaj jest kolejna karta, gdzie jestem zaskoczona, ale coraz więcej rzeczy otwierają, więc kto wie. Moi kochani, yy, się zastanawiam, czy granice będą otwarte, bo może być podróż za granicę. Chyba że są, a nic o tym nie wiem. Po prostu co chwilę coś otwierają i ja już, <laughs> ja już jestem, że tak powiem, pogubiona. Więc e, może być tak, że będziecie podróżować. Niektórzy z Was, e, a niektórzy z Was bardzo mocno będą gdzieś tam pilnować swojego majątku. E, pamiętajcie też, że w, jeśli chodzi o pieniądze, musi być przepływ, aby ta energia też e, płynęła swobodnie, więc jeżeli będziecie mocno gdzieś tam pilnowali swojego majątku i tak trzymali się, no to y, czakra podstawy się tutaj kłania.
Brak poczucia bezpieczeństwa może być u niektórych, u niektórych. I te finanse gdzieś tam mogą ulecieć. I kochani, tutaj yy, głównie widzę, jeśli chodzi o czakry, żebyście w czerwcu popracowali, na, yy, widzę głównie trzy zablokowane czakry. Czakra splotu słonecznego, czakra podstawy i czakra serca. W kolejności to bardziej powinno być podstawa, splot, serce. I aczkolwiek widzę, że te trzy czakry mogą y, gdzieś tam funkcjonować nie tak. Może też być y, nadaktywna gdzieś tam czakra sakralna. Y, Jeśli chodzi o gardło, tutaj widzę skorpiony dzielą się na takie dwa typy, dwie grupy, dwie grupy. Jedna grupa ma wszystko w porządku z czakrą gardła, natomiast druga grupa ma po prostu mocno przyblokowaną czakrę gardła, ale ogólnie wskazane jest, abyście w tym czerwcu pracowali nad swoimi czakrami. Też słuchali się mądrych ludzi. Wskazane jest, abyście to robili w czerwcu, a zarazem i swojej intuicji, czyli to, co Wam mówi intuicja, jak i mądrze, mądre osoby. Ważne jest, abyście nie, nie ignorowali niektórych osób, gdyż to może negatywnie na Was wpłynąć. Ważna jest też równowaga między braniem i dawaniem, żebyście popracowali nad tym, aby zarówno dawać, jak i brać. O tym mówiłam w którymś znaku zodiaku, ale już, już nie pamiętam, jak możecie się cofnąć, ale yy, czy nie u byka? Nie wiem, nie, nie, nie chcę skłamać, więc nie, chyba nie, nie. No dobra, kochani, równowaga między dawaniem i braniem. A ja patrzę, że trochę już mówię, więc yy, nie chcę po prostu przedłużać. Ja już czytam pierwszą grupę, więc mam nadzieję, że już wybraliście. Przypominam, jeden, dwa, trzy. Jeśli chodzi o jedynkę, kto wylosował jedynka? O matko! Jedynka może być miłość, może być romans, yy, miłość lub romans, lub jedno i drugie. Jak jest miłość, to może <laughs> być romans, jak... No, no seksy widzę, no.
E, miłość, miłość. E, u niektórych wskazane jest też, żeby bardziej pokochać siebie, bo jak bardziej pokochacie siebie, to też e, lepiej Wam się w życiu dzieje. E, I tutaj, żeby nie słuchać innych, a słuchać się siebie, bo tutaj jeśli chodzi o jedynkę, może być taka sytuacja, że słuchacie się, się, słuchacie się innych, a nie słuchacie się siebie i możecie gdzieś tam negatywnie nad, na tym wyjść. Kochani, dwójeczka, jeśli chodzi o dwójeczkę, o dwójeczkę, zwiększona intuicja, mm, mogą być spotkania jakieś z przyjaciółmi, wsparcie, jeśli chodzi o waszych przyjaciół. U niektórych, jeśli ktoś jest w stałym związku, mogą być zaręczyny, może być jakaś niespodzianka życiowa. Może też być wypad nad morze u niektórych, więc to jeśli chodzi o dwójeczkę. Trójeczka, trójeczka praca że nad tym, żeby nie być zazdrosnym, co już wcześniej mówiłam. I nauka taka, aby mądrze gdzieś tam wybierać i kreować się sercem. Tutaj też praca nad sercem. Widzę, że może Wam się też otworzyć te serce, jeśli chodzi o czerwiec. Ale gdzieś tutaj jest mocno wskazane, aby się wybyć tej zazdrości. Um, Też spojrzeć na to, jak... Kurczę, też jak uwagi mówiłam. Spojrzeć na daną sytuację tak, jak widzi ją druga osoba, czyli jeżeli macie konflikt z jakąś osobą, to po prostu spojrzeć na to tak, jak patrzy to ta dru- druga osoba. Mam nadzieję, że jasno tłumaczę. Mm. Czyli jeżeli, nie wiem, jesteście zazdrośni, no to patrzycie, czy, czy yy, Jeżeli, nie wiem, załóżmy, mam, mam Józka, no nie mam Józka. <laughs> No, dobra, macie Zosię, o, lepiej. Macie Zosię i, i jesteście o Zosię zazdrośni, no to yy, wcielacie się w tą Zosię i patrzycie yy, i słuchacie, że tak powiem, yy, swoich zarzutów, zazdrości, dlaczego, dlaczego, dlaczego ten... Yy, yy, tak, tak jak mówiliście do Zosi, tak jak zachowaliście się w stosunku do Zosi, to teraz wy się wcielacie w tą postać Zosi i yy, na tej podstawie gdzieś tam uczycie się na swoich błędach. I tutaj jeśli chodzi o grupę trzecią, też może być wzrost intuicji. A ja już kończę, bo o matko, jak długo się rozgadałam. No dobra, kochani, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że byłam pomocna i zapraszam Was na kolejne filmiki.